Spotkanie, ale e, rzeczywistość, rzeczywistość zaskoczyła nas niczym zima drogowców i e, proszę Państwa, ja się nazywam Piotr Huniewicz, mam przyjemność poprowadzić dla Państwa spotkanie z Panem Markiem Krajewskim. Przywitajmy go brawami. E, trochę nam niezręcznie, jako że znaczna część z Państwa stoi, ale czy Państwo nie pogniewają się, że my będziemy siedzieć? W porządku. Panie Marku, pan, pan spocznie, a ja usiądę za chwilę, dobrze? E, e, proszę Państwa, e, kiedyś, e, kiedyś prowadzenie spotkań z Panem Markiem e, nastręczało pewnych trudności, tak? Bo <clears throat> kiedy Pan Marek był autorem jednej, drugiej, trzeciej powieści, to każde spotkanie trzeba było poprzedzić e, czasem nudnawym biograficznym wstępem, tak? Że autor, że pracuje, pracuje na uniwersytecie, że po godzinach e, pisze powieści kryminalne, że to powieści retro, że we Wrocławiu i tak dalej, i tak dalej. E, w tej chwili e, robienie takiego wstępu wydaje mi się, że jest już nawet nie tyle niepotrzebne, co byłoby nietaktowne. Więc, e, więc ja ten wstęp biograficzny pominę, pominę, a żeby pokazać dorobek autora, to przywołam tylko kilka cyfr. I tak, pierwszą powieść pan Marek Krajewski, pierwszą powieść Śmierć Breslau,
Negatywne, pozytywne recenzje. Pojawiły się i takie, i takie.
pan Marek Krajewski opublikował w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, czternaście lat temu.
Niektóre mnie zmartwiły, choć nie na, nie na tyle, żebym jakoś rozpaczał, proszę Państwa, ponieważ jestem już pisarzem od lat czternastu i prawdę mówiąc, prawdę mówiąc już się impregnowałem na złośliwe recenzje, czy też takie, które są czasami krzywdzące.
Napisał ją w dziewięćdziesiątym siódmym, więc szesnaście lat temu, więc to e, kawał czasu. To była ta pierwsza powieść.
Najbardziej zależy mi na spotkaniach, na spotkaniach z moimi czytelnikami, czyli z Państwem. Najbardziej mi zależy na Państwa opiniach, na wszelkich uwagach, które no proszę zgłaszać, chętnie ich wysłucham, chętnie na nie odpowiem we właściwym momencie, kiedy pan Piotr Huniewicz da znak. Ale nie mogłem już prowadzić podwójnego żywota. Z jednej strony nauczyciela akademickiego, z drugiej strony pisarza. Nie dałem rady. Nie można było czasowo pogodzić obu tych moich ważnych ról życiowych.
E, dziękujemy. Wracamy do, wracamy, zaczynamy, tak, do powieści W otchłani mroku. E, Panie Marku, jak możemy się domyślać, albo jak wiemy, tak, bo nieraz Pan o tym opowiadał, odtworzenie rzeczywistości, e, e, czy to przedwojennego Wrocławia, czy Lwowa, to była przede wszystkim taka mrówcza, mrówcza praca w archiwach i bibliotekach, tak? To było, to było naj, naj, najcięższe, podejrzewam, i najtrudniejsze zadanie. E, proszę nam powiedzieć, jak w tym, w tym kontekście wyglądała praca nad tworzeniem E, Wrocławia z czterdziestego szóstego roku. Ja pytam w, w, w tym momencie o tworzenie zarówno e, warunków topograficznych, tak, realiów, e, tego, czy tam, nie wiem, na tej ulicy Stalina można było w grudniu kupić cytrynę w czterdziestym szóstym, czy nie można było, jak również e, odtworzenie e, takiego, takiego mentalnego stanu Wrocławia i atmosfery, jaka wówczas w tym mieście panowała. E, czy robił pan to również na podstawie, na podstawie jakichś filologicznych, tak, bibliotecznych badań, czy też, nie wiem, spotykał się pan z, z, żyjący, z, żyjącymi, z żyjącymi uczestnikami tamtych, tamtych lat?
Wszystko to było, o czym pan mówi. Najpierw zacznę od tego, że spotykałem się z żyjącymi osobami, które przyjechały do Wrocławia tuż po wojnie, to byli często młodzi ludzie i, i wtedy, a teraz już no, dwaj panowie, z których, z których wiedzy korzystałem i z których wspomnień korzystałem, mają koło dziewięćdziesiątki. Otóż, otóż e, wiele się od nich dowiedziałem. Wielu ciekawych rzeczy, bardzo interesujących, ważnych do wykorzystania w powieści. Natomiast problem miałem jeden, proszę państwa. Problem miałem taki, że ani jeden, ani drugi pan nie bardzo się kwapił do tego, aby opowiedzieć mi o Wrocławiu, rzekłbym tak, czerwonych latarni w tym czasie. Domy publiczne, świat e, domów publicznych, publicznych prostytutek jest światem, w którym umieszczam sceny moich książek. I na przykład nie wiedziałem, gdzie w czterdziestym szóstym roku były domy publiczne we Wrocławiu. Kiedy pytam jednego pana, koło dziewięćdziesiątki, a obok siedzi jego małżonka, no to pan mówi, że nic na ten temat nie wie.
Można zrozumieć.
Powiedzmy, tak. Drugi, druga sytuacja była podobna, także tutaj miałem pewne trudności. Natomiast e, i, e, wiele mi pomogli e, moi przyjaciele, ludzie mi życzliwi. Ja już pisałem poprzednią książkę Rzeki Hadesu, osadziłem częściowo we Wrocławiu, taka jest rama wrocławska. I tam w tej książce dziękuję między innymi e, panu dyrektorowi Markowi Burakowi, który jest dzisiaj tutaj na sali, prawda, dyrektorowi Muzeum Politechniki Wrocławskiej, który mi pożyczył nieocenione, nieocenioną rzecz. Właściwie pożyczył do wglądu. Otóż jest to księga adresowa Wrocławia z czterdziestego ósmego roku. I tam można zobaczyć księgi adresowe, nie, nie jest ona tak dokładna jak niemieckie adres buchy, gdzie można iść dosłownie numer po numerze na danej ulicy i, i sprawdzić, kto mieszkał pod danym numerem. Jest lista lokatorów.
Ale jeszcze, je, jeszcze dopytam, bo pan niejednokrotnie, yy, i to w, w przypadku różnych swoich książek, tak, deklarował i jasno podkreślał yy, taką oto rzecz, że yy, pańskim głównym celem jest to, yy, żeby dostarczyć yy, czytelnikowi rozrywki.
Jest moje, od razu powiem, bardzo subiektywne tak odczucie, ale po raz pierwszy miałem wrażenie w przypadku tej, tej oto książki, że kostium powieści kryminalnej jest tylko kostiumem, a służy panu bardziej po to, żeby właśnie opowiedzieć o tamtych, o tamtych latach, chciałem użyć słowa o tamtym zdziczeniu, tak? No jakkolwiek byśmy nazywali, tak? O, o tamtych o, okropnych latach i żeby może niekoniecznie odpowiadać na jakieś pytania filozoficzne, ale na pewno czytelnikowi je stawiać, że nie wiem, jakie były proporcje w pańskim zamyśle, czy pan chciał napisać powieść kryminalną z wątkiem w tle jakimś tam filozoficznym, czy po raz pierwszy w tej powieści trochę bardziej panu zależało no, na opowiedzeniu, tak jak mówiłem, i o tamtym świecie, i o sytuacji nawet chociażby, nie wiem, społeczno-polityczno-historycznej.
Żadna sprawa jest bardzo prosta. Mam za sobą dwanaście powieści kryminalnych. Mam lat czterdzieści siedem, zamierzam do sześćdziesiątki jeszcze napisać trzynaście powieści. A potem już nie. Albo pisać powieści inne, na przykład uniwersyteckie, obyczajowe i tak dalej. Ale jeszcze trzynaście kryminałów przede mną. I niestety człowiekowi, który pracuje w takim tempie jak ja, czyli pisze jedną książkę rocznie, to jest, dodam, duże tempo. Jest to bardzo duże tempo. Mało jest takich autorów w Polsce, właściwie chyba nie ma takiego pisarza, który by co roku produkował jedną książkę, jednak, na, którego jedna książka co roku pojawiałaby się na rynku. Gdzie indziej jest to norma. W Stanach autorzy kryminałów piszą co rok jedną książkę, tak się robi. U nas to, jest, u nas to ja, ja na razie takie tempo sobie narzuciłem i tego tempa dotrzymuję. Otóż napisałem dwanaście powieści i kończą mi się pomysły. Kiedyś wymyślałem, wymyślałem powieść w ciągu weekendu. Piątek, sobota, niedziela jest akcja powieści.
Mam nadzieję, że kiedyś przeczytam, bo trochę się spóźniłem. Teraz tak. Jeżeli tematy do powieści, może październik pięćdziesiąty szósty Polski słynny, Węgry, powstanie, ospa we Wrocławiu pięćdziesiąt lat minęło, też bym sugerował. I teraz tak, jest taka znakomita powieść Wypędzony. Oficer A K przybywa do Wrocławia w czterdziestym piątym roku i wstępuje do milicji, żeby się ukryć w K G B. Czytał pan to?
Nie.
Ja to dwukrotnie czytałem, polecam. Teraz tak, kilka miesięcy temu w jednym z poczytnych tygodników, nie powiem jakim, pojawiła się
Proszę Państwa, bo nie chcę sugerować się cudzymi rozwiązaniami fabularnymi. Jeżeli coś mi się spodoba w książce, to potem tak to głęboko tkwi w mojej głowie, że kiedy piszę, to od razu mi ta myśl przychodzi do głowy i wtedy bardzo łatwo narazić się na zarzut wtórności albo wręcz plagiatu. Nie, kryminałów nie czytam, proszę pana.
Ale to nie jest kryminał, panie Marku.
Wizyta w Nowym Jorku.
To nie jest kryminał.
Pani podpowiada, że to nie jest kryminał.
Nie wiem.
E, był reklamowany jako kryminał, także już wtedy nie, już od razu mówię, nie czytam tego. Natomiast, natomiast w Nowym Jorku byłem. Proszę Państwa, no, e, e, w, w tym roku, pod koniec maja, zostałem zaproszony przez wydawcę amerykańskiego. Na moim rynku pojawiły się dwie książki w Stanach, w Nowym Jorku. Było to niezwykłe doświadczenie, bardzo ciekawe, ale też doświadczenie e, takie, po pierwsze, no, poznałem niezwykle sympatycznych ludzi. Niezwykle sympatycznych ludzi. Amerykanie są tak bezpośredni, tak otwarci i tak mili, że człowiek, którego ja widziałem wczoraj, następnego dnia, dzisiaj, jest już moim najlepszym kumplem. Podaje mi rękę, mówi: cześć Marek, co u ciebie? A widziałem go zaledwie minutę poprzedniego dnia. Ta otwartość, to, ten, to, to, ta bezpośredniość bardzo mi się podoba. Szczecin.
Szczecin.
Proszę Państwa, pan, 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 jest mi ogromnie miło, pan powiedział, że przyjechał ze Szczecina na spotkanie autorskie ze mną. Nie spotkało mnie jeszcze w moim życiu literackim takie, e, takie przyjemne zdarzenie, żeby z drugiego końca Polski. Dziękuję panu bardzo. A, a, ale, ale niestety muszę pana zmartwić moją odpowiedzią. Nie! W Szczecinie <laughs> nie będzie nigdy akcji w Szczecinie, dlatego że ja umieszczam akcje tylko w tych miastach, które kocham. A kocham po pierwsze Wrocław. To jest miasto, w którym się urodziłem, wychowałem, z którym całe moje życie zawodowe i rodzinne związałem. Mieszkałem w kilku dzielnicach. Najpierw urodziłem się na Żelaznej, potem, proszę Państwa, mieszkałem przy Placu Teatralnym, potem przez całe lata na Nowym Dworze, aż w końcu od niedawna tu, w tej dzielnicy. I jak otwieram mój balkon, staję na balkonie, to widzę wyłącznie budynki zbudowane przed czterdziestym piątym rokiem. To jest najlepsza sceneria dla autora retrokryminałów. A dlaczego? Czyli Wrocław kocham, proszę pana. Drugie miasto, które kocham, to Lwów. Stamtąd pochodzi moja mama i wielu mieszkańców Wrocławia ma swoje lwowskie korzenie. I trzecie miasto, które darzę trochę mniejszą miłością, ale jednak, to jest Darłowo. Małe nadodrza- nad, nadmorskie Darłowo. I to wszystko. A nie, nie mam zbyt pojemnego serca, żeby tam jeszcze Szczecin zmieścić. <laughs> Także dziękując panu ogromnie za ten trud, który pan włożył specjalnie, żeby tu przy, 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 przyjechać. Jednocześnie pana rozczarowuję, przykro mi, ale Szczecin nie.
Czy niedawno chyba pan był w Szczecinie, tak na marginesie?
A, a cho, chociaż, chociaż, proszę państwa, byłem w Szczecinie.
I ciemne zaułki pana urzekły.
O tak, proszę państwa, na mojej stronie facebookowej umieściłem e, taką notkę, taką notkę Szczecin Noir. Co tam było? Wchodzę na jedno z podwórek niedaleko ulicy Grunwaldzkiej. Tu też mamy Grunwaldzką zresztą. Plac Grunwaldzki? Tak, jedno z podwórek. Wchodzę, siedzi kobieta. Myślałem, że tak koło, przynajmniej koło sześćdziesiątki. Małe dziecko się bawi. E, na podwórku, ka- kamienne podwórko betonowe, dziecko przys- przysuwa samochodzik. Spojrzało na mnie i mówi: mamo, kto to? A kobieta wyglądała na tak około sześćdziesiątki moim zdaniem. A ona na mnie spojrzała i mówi: nikt. Proszę Państwa, znakomita scena literacka. Szczecin lubię za to.
Wesołku. E, bardzo proszę, kto z Państwa chce?
Zostały zmiażdżone przez krytykę. Wtedy dopiero wiedziałem, te, ta krytyka wtedy mnie, wtedy dopiero wiedziałem, co to znaczy być atakowanym przez recenzentów, a i to mnie uodporniło na krytykę. Dam Państwu przykład. Pewien kry- krytyk napisał tak. Krajewski z Czubajem napisali nędzną książkę. Okej, ma prawo do tego, ale co napisał dalej? W cynicznym przeświadczeniu, że ciemny lud to kupi. O, proszę Państwa, to to jest ciemny lud. To są moi czytelnicy. On może pluć w twarz mnie, ale nie moim czytelnikom. Dlatego na festiwalu kryminałów tego samego roku poprosiłem go na rozmowę, bo go spotkałem. I tam w mocnych słowach e, powiedziałem mu, co ja sądzę o takim podejściu e, i, i, i zamykam tę sprawę. A natomiast co do, co do książki z Czubajem, proszę pani, także pani pytanie sprawiło mi przyjemność, bo jeżeli pani pyta o Jarosława Patera, to znaczy, że pani tego bohatera lubi. Świetnie, bardzo się cieszę. Natomiast nie będziemy pisali już wspólnie, dlatego że Mariusz Czubaj poświęcił się własnej karierze literackiej, opublikował parę znakomitych powieści i ja też nie mam czasu na to. Wtedy akurat miałem czas, jak to, jak to, jak to pisałem z nim razem, miałem taki rok przerwy, właściwie potem byłem w Szwajcarii na stypendium, tam miałem mnóstwo czasu, napisałem półtorej powieści w ciągu pół roku, czyli jedną własną i pół, to znaczy z Czubajem, ale teraz już nie mam czasu, pomysłów coraz mniej, nie będę się rozdrabniał. Mimo, mimo wszystko z Mariuszem się przyjaźnię, lubimy się, to jest mój przyjaciel serdeczny, natomiast wspólnie już chyba nie napiszemy, mówię chyba, bo mam zasadę nie mów nigdy, prawda, nigdy.
Dziękujemy. Bardzo proszę. Kto z Państwa już będziemy śledzić tam.
W pierwszym cyklu, tym właśnie, gdzie w każdym tytule jest Breslau. Takie pytania mi często ludzie stawiają. Odpowiadam. To był tytuł marketingowy. Na marketingu się mało znam, ale wydawca mi to wytłumaczył w sposób bardzo prosty.
To dobrze brzmiało po prostu.
Panie Marku, jeżeli ktoś zobaczy książkę w księgarni pańską, Marek Krajewski, Śmierć w Breslau, bo to ta historia, którą opowiadam, dotyczy pierwszej powieści, to od razu uderzy tego czytelnika pew, pewna dziwna rzecz. Polski autor, nazwisko polskie, Marek Krajewski, a tutaj Breslau w tytule. Czytelnik powinien poczuć się sprowokowany, czytelnik powinien się wziąć książkę do ręki, przekartkować, upewnić się, czy wszystko jest w porządku, a na końcu czytelnik powinien książkę oczywiście kupić. To i tutaj jest wymiar marketingowy tego tytułu. Typowy wymiar, wymiar marketingowy, bo w samym tekście, proszę pana, używałem nieustannie e, e, Wrocławski, Wrocław i tak dalej. Dopiero to zmieniłem w jednej tylko powieści, powieści Festung Breslau, bo myślałem, że już się wtedy z Breslau rozstanę. A, a oprócz tego używam konsekwentnie Wrocław, bo tak brzmi nazwa polska, podobnie jak mówię, akurat nie byłem nigdy w Paryżu, ale gdybym po, po, pojechał do Paryża, to bym powiedział jadę do Paryża, a nie jadę do Paris, bo używamy polskiej nazwy. Oczywiście, że tak. Jeżeli miasto ma polską nazwę, to jej używajmy. W moim, moich powieściach to była prowokacja i tytuł marketingowy. Od razu to wyjaśniam.
Dziękujemy. Pan chciał zadać pytanie, proszę bardzo.
E, Ja chciałem zapytać o taką e, analogię. E, Nie wiem, czy pan, e, jak się pan do tego ustosunkuje, że akurat w tym samym czasie e, w telewizji polskiej premierę ma szósty sezon e, serialu Czas Honoru, który również jest umiejscowiony w bardzo podobnym czasie, e, co pańska najnowsza powieść. Chciałem zapytać, czy mm, pana zdaniem wchodzimy w taki etap naszego, można powiedzieć, dojrzałości historycznej.
Dobrze. Proszę bardzo. Obaj mężczyźni pokrzepieni spirytusem udali się w stronę ulicy Szczytnickiej, a potem przeszli w milczeniu szybkim krokiem ulicę Wrocławczyka i wstąpili na kładkę przy zniszczonym moście wojewódzkim. Dzisiaj bo spokoju. Z lekkim niepokojem minęli dwa milicyjne patrole, które krążyły pod oknami Urzędu Wojewódzkiego na placu Stanisława Piaskowskiego, aktualnego wojewody. Plac Piasko- Piaskowskiego to jest dzisiejszy, proszę Państwa, plac Powstańców Warszawy. Popielski i Buko, kiedy byli już w bezpiecznej odległości od milicjantów, wulgarnie i głośno wymienili swoje zgodne opinie na temat sytuacji, kiedy to urzędnik już za życia jest honorowany placem swojego imienia. Skrytykowawszy w ten sposób bizantyjskie zwyczaje rodem z Rosji, ruszyli przez gruzy ulicy Dobrzyńskiej. Tu nie było już tak bezpiecznie jak przed gmachem urzędu. W wypalonych oknach zrujnowanych kamienic błyskały tu i ówdzie płomyki świeczek i małych, i małych ognisk palonych na piętrach, na piętrach. Z piwnic dochodziły okrzyki, a nawet śpiewy, a z ciemnych bram wyskakiwał co chwila chudy pies albo spasiony szczur. Obaj mężczyźni zaciskali dłonie na kolbach pistoletów i rozglądali się uważnie dookoła, wiedząc, że nieostrożni przechodnie wychodzili z tych ruin nie raz i nie dwa w samych tylko gaciach.
To, to, aha. Okej. Dobra, dobra, dziękujemy.
Proszę Państwa, każdy, każdy oczywiście ma y, prawo do subiektywnej oceny. Ja się przyznam, że y, Edward Popielski wcześniej nie był, y, jak to się potocznie rzecz ujmuje, bohaterem mojej bajki. Od tej książki zacząłem go lubić. Może dlatego, że pan go tak, tak mocno doświadczył życiowo, życiowo, zawodowo, historycznie. Wszystkich, którzy książki jeszcze nie przeczytali, zachęcamy do jej nabycia. Proszę zobaczyć, co, co Edward Popielski ujrzał, ujrzał w otchłani, w którą, w którą spoglądał. Dziękujemy Państwu serdecznie. Ja dziękuję, dziękuję Panu.
Dziękuję panu za prowadzenie, państwu za uwagę i za tak tłumne przybycie. Dziękuję uprzejmie.
Ja, ja, ma, ja mam prośbę jedną organizacyjną, bo Państwo się będą tutaj...
Proszę bardzo. Dziękuję panu, do widzenia.
Można dla Magdaleny?
Proszę bardzo, dla Magdaleny, tak? Proszę bardzo, panie Marku. Dziękuję. Dla kogo? Dziękuję. Miłej lektury pani życzę. Dla Elżbiety, tak? Proszę. Proszę bardzo. Dobrze. Dobrze. Proszę bardzo. Dziękuję. Pro, proszę bardzo. Dla kogo?
Dla Ani i Piotra.
Proszę uprzejmie. Proszę.
I tu, jeśli można, dla Basi z życzeniami szybkiego powrotu do zdrowia.
Dobrze. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Chciałem prosić dla Marty i Łukasza.
Dla Marty i Łukasza. Proszę bardzo.
Ja już mogę odebrać.
A to dla Joasi, dla Joasi Janulewicz szybkiego, z życzeniem szybkiego powrotu do zdrowia.
Dziękuję.
A mogę napisać krótce z życzeniami zdrowia?
Tak, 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 oczywiście.
Dziękuję bardzo.
Tak, tak.
Bo jest sporo osób, wie pan, i...
Oczywiście ja rozumiem. Pana książki bardzo Dla Asi Janulewicz.
Dla kogo, przepraszam, miało być? Dla Asi Janulewicz. Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję. To, a to dla Andrzeja tylko.
Tylko dla Andrzeja, proszę bardzo.
Mam taką prośbę, czy mógłbym poprosić pana autograf dla mojego syna, który ma wprawdzie dopiero dziesięć lat, ale ja czytam mu fragmenty pana książki tam, gdzie są dialogi po lwowsku i jemu się to bardzo podoba.
Oczywiście. Aha. Coś takiego.
No, jest jeszcze trochę za mały na te książki, ale te dialogi mu tylko czytam.
Oczywiście, że za mały. Dobrze. Jak się ma na imię?
Dla, dla Kubusia Wall bym poprosił.
Dla Kubusia?
Ku, ku, dla Kubusia Wall, W A L L.
Dla Kubusia Wall.
Tak, przez dwa L.
Dobrze. Tak, dobrze?
Tak, tak, tak. Tylko pana książki mają jedną wadę, że je się za szybko czyta.
Mhm.
Dwie nieprzespane noce i po książce, a potem cały rok trzeba pytać.
Wie pan co? Ta jest dłuższa, to może, może więcej.
Trzy noce. <laughs> Dziękuję bardzo.
Trzy noce. Dziękuję
Do widzenia.
Dziękujemy.
uprzejmie panu.